Ognisku. Ja jeszcze napiszę do paru osób mających MFS-a.
Nie no, dzisiaj to ja będę szł spać, kurwa, jutro muszę
No
Ja już
wstać.
też. <laughs>
12.
A tak, w czwartek.
Żeby to był piątek, to...
To jutro o 9:00 dopiero wychodzę, więc...
Ciulnemy, jak ten kajtak ciulnemy, to potem można się zaś, nie? Czy tam jutro nawet.
No i mnie jutro nie będzie chyba.
No, możesz dać Michał.
Co, co? Dobra, daję pełny gaz.
Możesz dawać, Michał, kita.
<laughs>
No, dokładnie.
Ja chciałem pozdrowić Tadeusza Rydzyka z Torunia.
A ja chciałbym pozdrowić chytrą babę z Radomia.
Ja ostatnio byłem, Mawer, w Radomiu, to znaczy przejeżdżałem przez Radom.
Widziałem, Daniel, relacje twoje.
<laughs> Widziałeś relację?
Tak.
<laughs> Ten kawałek dobry jest o Radomiu.
No.
Janek, masz swoje 5 minut.
To co ja mogę powiedzieć?
Nie kremuj się.
Pozdrawiam Rozepola.
No, staram się.
Kurwa.
Boję się odwrócić. <laughs>
Żeby to takie zygzaczki nie były, to kurna, normalnie mam ochotę do góry nogami się obrócić i tak, wiesz, na równo lecieć.
Czekaj, tutaj to jeszcze jest szeroko i jest ten, w miarę łagodne zakręty są.
Tam zaraz będzie jazda.
Tak.
Ja, ale weź to do góry nogami za te zakręty rob.
No.
<laughs>
<laughs> Ja nie dam rady?
No, a mamy twardziela jednego.
Tak, widzę na streamie u ciebie.
To będzie ostry zakręt, tak, że ja się odwracam z powrotem. Tak, też chwilę leciałem, no. <laughs>
Teraz ja na prostej spróbuję, nie?
Piperem ciężko tu manewrować, ale daje radę.
Ale żeś tam prawie przykurwiłeś w ścianę. O ja.
To ja?
No ty.
Teraz też, no.
U mnie to już szurałeś brzuchem po ścianie.
A to ciekawe, bo u mnie jeszcze była ten. A nawet się nie odbiłem ani nic.
Ale nie ma żadnych takich, wiesz, jak przeskoków dziwnych, nie?
No. Nie, ten multiplayer naprawdę jest dobrze zrobiony. No.
No te Velocity dużo robi, nie?
Wyobraźcie sobie, lecimy tak w kanionie na VATSIM i kontrola do wszystkich. Pip, pip, pip.
Direct co, kurwa?
Indirect Tama. Każdemu orbitkę.
Direct Tama.
Będzie ostry zakręt też.
A on... <clears throat> Bo on, czy jak ja na VATSIMu się zalogujemy, a mam te kurwa etykietki włączone, to on i tak tylko niki pokaże, nie pokaże tych, no nie?
W ogóle
W ogóle ci nie pokażę.
A w ogóle na VATSIMie nie pokaże nic, tak?
nie pokażę. Nie.
Nie, nie.
Nie.
Okej. Czyli to można mieć włączone cały czas.
Tak, tylko po co?
I senior.
Tak, tylko że będziesz miał ten, oprócz VATSIMu jeszcze będzie ci chyba multiplayer pokazywało.
A, to lipa.
Ludzi z multiplayera, no.
Bo chodziło mi o to, żeby call signy pokazywało, no nie, żeby było wiadome.
To nie będzie ci tak pokazywać, nie.
No właśnie. Kurwa, niech szybciej ta 800 wychodzi w końcu.
Wczoraj przeleciałem z Fuerteventury do Manili 14 godzin 59 minut.
Z jednym crashem.
Tak, ale wskrzesiłem się, więc lot ukończyłem, nie?
Aha, ale jak się wskrzesiłeś w sensie?
Wyrzuciłem samolot w powietrze i... <laughs> Wyrzuciłem samolot w powietrze w miejscu, mniej więcej w tym miejscu, w którym byłem. I załadowałem cruise, state panel cruise i plan lotu i szybko zrobiłem direct na ten punkt, co leciałem. To mniej więcej pamiętałem, ile paliwa mam, ile wszystkiego, także wiesz.
Aha.
Aleś ty nierealny.
Trochę zwolnię, żebyście mnie dogonili.
Czy ja za tobą zaraz jestem?
Tak naprawdę to wiesz, lot i tak masz do wywalenia, no bo zegarka nie nadrobisz w taki sposób, nie?
Kanie nadrobisz, no. To jedyne tego się nie dało zrobić.
No to przykro mi bardzo, niezaliczone.
<laughs>
Ban.
Kurwa, noga mi ścierpła. Dobrze, że teraz tak prostej.
Dawaj, już niedaleko. No właśnie. A! Kurwa mać, rozbiłem się. A!
Dziwo nie.
We definitely touchdown. A jak fajnie za ten, kurwa, zakrzyczą, nie?
Popuść trochę, Michał.
Co, co?
Popuść trochę mocy.
Kurwa, z wody nie wystartuje, co?
Uuu.
Bo jak się teraz wskrzesić? Muszę się zrespić na kimś, nie?
No, najłatwiej.
No to spróbuj na białym, on jest najdalej z przodu.
To do menu muszę wyjść, nie? Czekaj.
A coś się wykrzaczył?
No, chciałem, kurde, ten. Do góry brzuchem polecieć. Się nie udało. Nie w tę stronę odwróciłem.
Tam do tego lotniska lecimy, nie? Co startowaliśmy?
Dobra, jest białe. Nie ma tego samolotu, kurde? Nie ma tej ekstra. No dobra. Loguję się tym żółtym gównem.
Nie no, musi być ta ekstra, no pewnie musi być na 100%.
Znaczy dopiero jak wybiorę w tym, no nie? To jest dewelopera, nie? Tryb.
Aha.
Ale to zaraz szybko się na białym zrespię i zaraz się zamienię na ekstra.
A kawałek za białym jestem.
No, widzę cię.
No, nawet mi się uda wody napić.
No, ale ty jesteś daleko za mną. W sensie, no.
Ty, a daleko do tego lotniska jest w ogóle?
Nie, już. Kurwa, no.
Kurwa, muszę zbiornik paliwa przeładować.
Muszę pamiętać, że na odwrót muszę joystickiem machać, jak lecę na brzuch.
Taka formacja fajna była.
No, małe. <laughs>
To wyjebał biały.
Był sobie mower.
To trzech razy sztuka.
Nie. Więcej nie będę. Więcej nie będę. Aj, no muszę poćwiczyć definitywnie.
Ty, ale tu kurwa już lotniska nie ma nigdzie.
Jak nie?
Nie, dopiero do tego rozwidlenia dolatujemy.
Jest. No, teraz Daniel wyprzedził was, to ja za Danielem się respię.
Na pewno białe to jest za tym rozwidleniem jeszcze.
Kurwa, ściana tutaj. Znaczy taki ten, taka wnęka w ścianie zmyliła mnie. Prawie bym w to wyjebał, bo myślałem, że tam trzeba skręcić.
Nie widzisz znaków na Wall Street.
<laughs> Ale wyobraźcie sobie, jak tu upał musi prażyć.
No, wydaje się, że z 50 stopni to może tutaj dobijać.
No.
Ty. A, no okej, bo ja się na nowo zalogowałem. Patrzę, że paliwo mam.
Nadzieja, że teraz paliwa nie braknie.
<laughs> Trzeci raz się respię, to na pewno mi nie zabraknie.
Genrufin na tym wyświetlaczu masz ile litrów masz jeszcze? Na dole, na środku, nie?
Gdzie?
Pod Garminami na dole, na środku masz wyświetlacz, tam masz obroty.
A, no to wiem, no.
No. Ile jeszcze litrów masz?
Czekaj, bo muszę sobie popatrzeć.
Kurde, a mi się mysz zacięła i nie mogę się obrócić, <laughs> kurwa. Rozejrzeć się nie mogę.
To skrótem jakimś.
O kurwa, wolę nie, bo już coś kliknąłem i się samolot przechylił. No tak ma, w ogóle nie wiem czemu. Czasami się zacina i jak jej dłużej nie ruszam i potem długi czas ma jakby na to, żeby się odwiesić, ja byłem bezprzewodową.
My na pewno tędy lecieliśmy wcześniej?
Tak, na stówę, no. Tam było to rozwidlenie, co Genrufin poleciał w prawo, a nie w lewo.
Dobra,
Było nie z myślą.
O, jest, dobra.
Trzymaj się, Janek.
No, siemano.
No, na razie.
No, na razie, Janek. Fajnie się gadało, przyjdź zaś jutro.
<laughs>
<laughs>
O kurwa, jakie.
Ale postęp jest.
W sensie?
Janek powiedział na razie.
No i się nie wy... A, bo nic.
Ty, ostatnio się nie wylogował, nawet z VATSIMu wylądował.
Miało być bez plotek, plotuchy.
A, no tak. Nie, bo akurat ja się zalogowałem, on lądował, nie?
Ale ja go pochwaliłem, nie? Krzoki.
Kurwa, 9G.
O kurwa, nie byłem przygotowany na to.
No ja jeszcze, słuchajcie, nie wypierdoliłem.
Bo ty do góry brzuchem nie leciałeś.
No ja też nie, ale...
No bo tym samolotem się raczej nie da.
<laughs>
To w ogóle widzicie mnie, czy?
O kurwa. Aż oddech wstrzymał mój pilot, ty.
Ej, no przecież nie puściłem bąka.
<laughs> Onboard, jaki ty tam masz Witu?
Kurwa, nie wiem.
Ej, ale byście mi uciekli, kurde.
Nie wiem, jakby to był Piper od A to A, to już bym go zgrzał.
Ty, ale żeby ktoś patrzył te lotnisko, żeby my za daleko nie polecieli tym kanionem.
You have control.
I have control.
Ale ktoś po wodzie poszedł, kurwa.
Ale wyjebałem ładnie. Ja. Czy jak tu się do góry daje, że to się na slow-modzie?
F4.
Alt F4.
F4 tam.
Alt F4.
Dobra, mam.
A Y i F4, tak?
<laughs>
Tak, tak, no. Musisz przytrzymać, nie?
Mhm. Ty widzicie te O kurwa.
<laughs>
<laughs> Fajnie to zabrzmiało. Widzicie to? O kurwa. Jakbym oglądał katastrofę w przestworzach, nie?
<laughs>
<laughs>
Dla potomności.
Biały gdzieś poleciał w górę tam.
A, bo to nie ta strona.
Ty, ale tu tak woda się zawija tutaj po brzegach, ty. O co tu chodzi?
<laughs>
Kurde, zwolnijcie troszkę. <coughs>
Dobra, leżę.
Lopez, jak popuścisz, to powiedz.
Nie wiem, czy ja dobrze poleciałem. No dobra. O tu już się kurwa w chuj wąsko robi.
No. Tu jest fajnie.
Chyba już trzeba wychodzić.
Ale to zaczyna bujać w tych kurwa wojski.
Wioter się zmienił.
Wyjebałem. <laughs>
<laughs> Na samym końcu. Na samym końcu.
Ja pierdolę po prostu.
Tak.
O kurwa. Ej, no nie, no bez jaj.
W pionie leci w dół. <laughs>
<laughs>
Ale buja tutaj na wyjściu z tego kanionu.
Gdzieś tu na tego czajnika lecimy, ja?
Jak w jaki głupi sposób wyjebałem, trzaska do mnie kurwa wiadomość napisał.
Taki nick po chińsku. No właśnie widzę ta góra, kurwa.
Troszeczkę.
No też mną ma i to fest.
Kurwa, patrzę, gdzie wy jesteście.
Na lewo musisz.
Mi się to nie uda, kurde, wiecie co?
No ja myją z prawej strony.
Ale tak wycedziłem, kurwa.
Ja się wzniosłem, nie?
Jeszcze żebym, wiecie co, żebym na zakręcie jakimś nie wyrobił. Ja na prostej drodze wypierdoliłem. Dobra, widzę was.
No nie wiem, na czy ci się to uda.
<laughs>
Uda się. A dobrą prędkość mam.
Ja chyba nie wejdę.
Prędkość mi spada. Tylko 100 węzłów mam. Ale już jestem na 6,5 tysiąca prawie, nie? <laughs> Jestem. Czekaj. Dobra, mi się uda.
Też bez problemu.
A może nie?
No tak, tylko że ty masz turbo Arrowa.
Co mówisz, Michał?
Mówię, że no Turbo Arrow to trochę inna klasa, nie? Jeżeli chodzi o osiągi.
No.
Ale strasznie dusiło w dół, nie?
No kurde, ja tu też ledwo, ledwo w poziomie lecę. Nie mogę się
Ale ja
Dobra, wyszłem też.
wznieść ponad tą krawędź.
już myślałem, że będzie bezwypadkowy cały ten. Musiałem wyjebać na koniec.
No już chyba lotnisko widzę, no.
Czaszka się chwalił, że w Kaniowie latał dzisiaj Sportstarem. Jakimś za 6 stówek mówi, że zupełnie inna bajka, nie?
A kto?
Dobra. Ja za tobą jestem, Lopez.
No ja. Mi się już udało wylecieć.
<laughs> Ja na tamtym lotnisku takie kangury waliłem człowieku, że...
<laughs>
Jeszcze mi powiedział drugi pilot, że great landing, nie? Ja zwolnię trochę, nie? Bardziej na prawo ten pas jest chyba. Widzę tą drogę, no.
No ja już widzę w ogóle, jak mrugają światła.
No to ja światło już dawno też widzę. Jak z kanionu się chyba wyleci od razu, to prawie że widać, nie? Jaką on ma prędkość lądowania ten samolot, kurwa? Tylko żeby nie spadł. Dobra, stroby, landing lights on. Boost pump.
Ale go pięknie rozbujałem.
Dobra. Lądowałeś?
<laughs>
Fajnie kaczuszki robisz. <laughs>
Ja już właśnie podchodzę.
Ja też. Jakoś bokiem.
Jakiś bok. <laughs> Właśnie widzę. <laughs> O kurde.
Biały, trzymaj się lewej strony, biały.
Siadłem, kurwa.
O Jezu. O Jezu.
Ale widziałeś to, kurwa?
<laughs> Jakie kangury, ludzie. Nie umiem ty lądować w ogóle.
Kurwa, co jest?
Podwozia nie masz ty, nie wypuściłeś podwozia.
Jak nie wypuściłem? Mam. Przecież się toczę. Chyba nie mam takiego śliskiego brzucha.
Zaraz cię Michał przeskoczę, kurwa.
No ja tylko jednego kangura zrobiłem.
Dobra.
No.
No, no nie.
Ja pierdolę.
Ci pozjeżdżali z pasa?
No ja zaraz jadę.
Ja zjechałem.
Ja backtracka chciałem zrobić, ale w drifta jakiegoś wpadłem. No i git.
Nice, fajna zabawa, kurde.
Zajebiście wyszło. O kurwa, ale ktoś ładne malowanie ma.
Super, no.
To takie niebiesko-czerwone.
Dziękuję.
<clears throat> To Ken Rufin.
No, fajnie to wyszło.
Z Xboxa.
Z Xboxa.
Tak mu piszę.
A no. Ty, a ja już widzę was normalnie teraz. Elegancko. Może by się ustawili jak ludzie, a nie jak <laughs> jakieś kurwa Rumuny na targu.
Co na świecy? <laughs>
Czekaj, już ja podjeżdżam.
No ale bez kitu, jakbyś Michał jeszcze wolniej trochę jechał, to cię kurwa przeskoczę, nie?
<laughs>
Nie no, lądowania muszę potrenować tym.
Ja też właśnie, bo tu.
Dzięki wielkie.
Dzięki, dzięki.
Dzięki, hej.
Bye bye!
Bye bye.